Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna, oboje zaś byli już posunięci w latach. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja, Elżbieta, urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: po czym to poznam? Bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku.
Odpowiedział mu anioł: Ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem, i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić, aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez 5 miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Oto słowo Pańskie. Zauważyliście, że tutaj jest mowa o 5 miesiącach, w których Elżbieta jest w ukryciu? Gdyby wziąć do ręki Pismo Święte, czyli całość tego, co Pan Bóg chce nam powiedzieć, to następne zdanie jest takie: w 6. miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela, tego samego, do Maryi. To jest jedna historia. I teraz bardzo ważna rzecz, żebyśmy nie zdjęli z siebie odpowiedzialności i nie dali jej komuś w ręce. To nie jest tak, że tylko Maryja miała zwiastowanie. Właśnie jesteśmy świadkami, jak zwiastowanie przeżywa Zachariasz. Wczoraj, gdybyśmy byli w kościele, swoje zwiastowanie miał Józef. W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy, że będzie rodził się Samson. Co to jest zwiastowanie? To jest takie techniczne słowo, nie? Wymagamy go może od dzieci, kiedy uczymy je odmawiać różaniec. Co to jest zwiastowanie? Zwiastować komuś. Najprościej, tak spróbujmy to po polsku powiedzieć, takim językiem, którego używamy na co dzień, ale szukajmy słów mądrych i odpowiednich, żeby to nie było potoczne, wulgarne. Wulgarny znaczy potoczny. Po prostu Bóg przychodzi.
Zwiastowanie to Bóg przychodzi do człowieka. Uwaga, to co teraz powiem, może by wydawać się szokujące. Po pierwsze, żebyś nie zrzucił z siebie odpowiedzialności, zaraz to zilustruję, że to do Niego przyszedł. Nie, do ciebie przychodzi, do mnie przychodzi. Do każdego z nas przychodzi Bóg. I teraz jest przede mną ogromne zadanie, żeby tego dobrego Boga, który staje przede mną, rozpoznać i dać Mu odpowiedź. Żeby przychodzącego Boga, Jego głos usłyszeć i na ten głos odpowiedzieć. Zwróćcie uwagę, w którym momencie anioły odchodzą, nie? Kiedy usłyszą, jaka jest decyzja człowieka. Jest takie bardzo proste zdanie, niby niepozorne w scenie zwiastowania u Maryi. Pamiętasz? Wtedy odszedł od niej anioł. W którym momencie? Potrafiłbyś tak z głowy powiedzieć? Wtedy. Tak samo było wczoraj u Józefa. Kiedy Józef, tak troszeczkę potrzymam w niepewności, podjął coś, anioł odchodzi. Papież Franciszek nazywa nasze czasy kulturą niedecyzji, wzruszania ramion. Bo kiedy podejmiesz decyzję, to kultura, do tego łaski Boga nie trzeba, domaga się konsekwencji, żebyś w tej decyzji wytrwał. Bóg czeka na decyzję człowieka. Bóg przychodzi do ciebie i czeka, co z tym zrobisz. Natomiast przed nami wszystkimi cały czas. Tego się nie da nauczyć, tego się nie da przeżyć raz w życiu. Jest to ogromne zadanie rozpoznania Bożej obecności przede mną, nie? I druga może rzecz szokująca. Pierwsza, przypomnijmy sobie, Bóg przychodzi do ciebie, do mnie, do nas. Nie tylko do Maryi i Józefa, no bo oni tacy święci, to im było łatwiej. Guzik, prawda. Bóg przychodzi do mnie. Widzisz to? Chciałbym po takich spotkaniu, może za rok, daj Boże, że pójdziemy sobie na wyremontowane salki, usiądziemy przy kawie i zaczniemy opowiadać, jak to było, kiedy Pan Bóg przyszedł do mnie, a u mnie to było tak. Wtedy, kiedy byśmy zaczęli sobie opowiadać o doświadczeniach spotkania z Bogiem, kto wie, w ilu z nas wiara by urosła, a może w wielu z nas wreszcie pojawiłyby się wątpliwości. To jak to jest ze mną? Bo oni z takim przekonaniem mówią, że spotkali Boga. A ja? Czas na drugie uderzenie. Boże Narodzenie nie jest tylko raz w roku.
Święta Bożego Narodzenia są raz w roku, żeby nam przypomnieć, żeby nam uzmysłowić, że Bóg ciągle przynajmniej chce się rodzić w nas i w tym, co między nami. Powiedzieliśmy sobie może bardzo brutalnie, że Pan Bóg nie czeka na pałac, nie? Że zadowoli się po prostu moim życiem. Pierwsza historia, jak Pan Bóg uczy wiary, to dzisiejsze pierwsze czytanie. W Sorea w pokoleniu Dana żył pewien mąż imieniem Manoach. Żona jego była niepłodna i nie rodziła. Anioł Pański ukazał się tej kobiecie. Jesteś niepłodna, nie rodziłaś, ale poczniesz, porodzisz syna. I teraz uwaga, bo tutaj jest bardzo ciekawe. Anioł jakby stawia pewne warunki, żeby to dzieciątko mogło się urodzić, żeby przez to dzieciątko mogło się zadziać coś, co Pan Bóg zaplanował. Zobaczcie, że tu są pewne warunki. Nie pij wina, ani sycery, nie jedz nic nieczystego. Nie będziesz obcinać temu chłopcu włosów na głowie. Będzie Bożym Nazirejczykiem. Na pierwszy rzut oka wygląda to kiepsko, że miłość, wiara ma jakieś uwarunkowania. Masz zrobić to, masz zrobić to, to wtedy Pan Bóg zrobi to. Na pierwszy rzut oka wygląda to kiepsko, ale moi drodzy, wszystko ma swój czas i wszystko jest procesem. Wszystkiego trzeba się uczyć. I są stopnie. Nie? Wejdziesz na pierwszy, musisz go dobrze rozpoznać, żeby wejść dalej. Przynajmniej tak było za mojego dzieciństwa. Pracy, odpowiedniego wysiłku, odpowiednich zadań, zobowiązań uczył mnie świętej pamięci tata, który skończył 7 klas szkoły podstawowej. Skąd to wiedział? Jak wprowadzać dziecko w życie? Zwróćcie uwagę, że tu jest taka wiara jeżeli. Jeżeli zrobisz to, to i to, to będzie tak i tak i tak. Zupełnie inaczej jest w Ewangelii. Znowu wspólny mianownik to niepłodność i podeszły wiek. Kogoś, kto machnął już ręką i powiedział, nie będę rodzicem. Pomińmy to wszystko, co ludzie o takich rodzicach mówili, którzy nie mogli być rodzicami w tamtym czasie. Zresztą dzisiaj też się to zdarza, nie? Patrzysz, twoje koleżanki już pchają wózek, a ty czwarty rok z mężem i nic.
Czasami jesteśmy dla siebie tacy okrutni. Jak wtedy wierzyć, żeby Panu Bogu nie rzucić w twarz, no gdzie jesteś? Ewangelia. Zachariasz i Elżbieta też już chyba machnęli ręką, nie? Już za późno. Ale oni są bardzo sprawiedliwi. Zauważyliście? Oni są nieskazitelni, wypełniają wszystkie przykazania co do joty. Więc można byłoby rozłożyć ręce, Panie Boże, w co Ty grasz? Przy pierwszym czytaniu widzimy taką wiarę, jeżeli zrobisz to, będzie to. A w Ewangelii wszystko jest. To czemu Pan Bóg jakby nie działa? Potraficie odpowiedzieć na takie pytania? Kiedy stajesz przed człowiekiem, który nic złego nie zrobił, a wyje z bólu, z niesprawiedliwości. Jak taki człowiek ma czekać na Boże Narodzenie? Do której postawy jest nam bliżej? Jeszcze dwie przed nami. Słuchaj, weź się opamiętaj, bo Pan Bóg cię. Czy też wszystko, wszystko robi. Do komunii chodzi, spowiada się regularnie. A mimo to jakby Pan Bóg o nim zapomniał. A gdyby tak te dwie postawy złożyć inaczej i Panie Boże, wszystko jest procesem. Na bardzo ciekawą rzecz osobiście zwróciłem uwagę w Ewangelii. Ta zapowiedź urodzin Jana Chrzciciela. Proszę zwrócić uwagę, co anioł mówi do Zachariasza, charakteryzując, kim będzie to dzieciątko. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza. Uwaga teraz. Żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom. Moment, moment. Nie powinno być odwrotnie? Żeby serca dzieci nakłonić ku ojcom? Bóg się pomylił? Dzięki za tą ciszę. Jeszcze raz. Jan Chrzciciel przyjdzie po to, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom. Jak się rodzi wiara? Jako człowiek, który pracował w ziemi i z ziemi żył, wiem, że wszystko musi być przygotowane, że ziarno nie wyda plonu, może urośnie, ale będzie kiepski plon, jeżeli tak je rzucisz byle jak. Musi być uprawiona ziemia. Jak się rodzi wiara?
Jest potrzebny ten, który już przeżył. Jest potrzebne przeżycie osobiste, bo możesz dać dziecku tylko to, co sam przeżyłeś. Dlatego strasznie się cieszę, że na tych roratach tutaj dla dorosłych i młodych jest tak dużo nas, dorosłych. Przepraszam za wyrażenie, że się nie wysługujemy dziećmi, wiesz? Chociaż są kapitalnymi przewodnikami dla nas. To my musimy dbać o swoją wiarę, żeby mieć co potem temu małemu smykowi po prostu dać. To ja muszę dbać o swoje serce. Tylko wtedy stamtąd być może w jakimś czasie ta wiara przeleje się na tego małego. Innej drogi nie ma. Dlatego tak bardzo ważna jest nasza obecność i że jesteśmy tu razem, że jest nas tutaj tylu. Nie chodzi o liczby. Chodzi o to, żeby patrzeć na drugiego i od niego czerpać, jak wierzyć. Żeby umieć opowiadać o swojej wierze, bo ona się rodzi wtedy, kiedy słyszysz, jak Pan Bóg działa w drugim człowieku. Dlatego na mszy czytamy. Czytamy, co Pan Bóg zrobił w drugim człowieku, bo z tego rodzi się wiara. Dlatego jak usiądziecie do Wigilii, to opowiadać, kim jest Pan Bóg dla mnie i co w ostatnim roku ze mną wyczyniał. Wtedy dzieci nie będą odchodzić. Albo Pan Bóg w odpowiednim czasie da im łaskę wiary. Szanowni rodzice, żebyście nie obwiniali się o to, że dziecko wiarę straciło. Każda sytuacja jest inna. Jak pierwsze, jak drugie czytanie. I być może ty zrobiłeś wszystko, a on po prostu z jakiegoś powodu może jeszcze nie teraz. I wtedy trzeba mieć wiarę, że Pan Bóg do niego przyjdzie. Nie po mojemu, nie kiedy ja chcę. Że Pan Bóg przyjdzie do tego jego gnoju i syfu. Trzecia postać. Mówiłem o czterech. Tak przemknęła, tak bardzo cichutko, pomiędzy Alleluja. Korzeniu Jessego, przyjdź nas uwolnić, racz dłużej nie zwlekać. Modlitwa pełna wszystkiego bólu, Modlitwa pełna nadziei, pełna oczekiwania, korzeniu Jessego. W 11 rozdziale proroka Izajasza jest to słowo: wyrośnie różdżka z pnia Jessego. Jeżeli mieliście albo będziecie mieć możliwość jak najszybciej jechać do Ziemi Świętej, zanieść tam pokój. Przy Bazylice Narodów są oliwki, bardzo młode, ale tam ojcowie franciszkanie wiele pracy zrobili, żeby zaszczepić te dzisiejsze drzewa oliwne w korzenie, które zostały wydobyte z ziemi, jak Rzymianie przyszli w 70 roku i zrównali Jerozolimę z ziemią. Oliwka jest długowiecznym drzewem i ktoś odnalazł jakieś korzenie z tamtego czasu i w te korzenie wszczepił dzisiejszą gałązkę i zaczęło się życie. A u mnie w domu ja uwielbiam rąbać drewno po dzień dzisiejszy. Świetnie przy tym wyżywam się i odpoczywam. To jest sztuka umieć rąbać drzewo. Zaufałbyś tak swojemu dziecku, takiemu podlotkowi, żeby dać mu siekierę i powiedzieć: idź porąb? Nauczyliście to swoje dzieci? Ale to chociaż nie taki poboczny wątek. Więc u mnie w domu nazywało się to gnotek. Wiecie, co to jest? Taki pień z takiego twardego drzewa, pocięty tysiącami uderzeń siekiery, ale na tyle twardy, że to wszystko znosi. Na ten gnotek kładziesz te drewna, które chcesz porąbać. I znowu łup, siekiera, łup. To by trzeba było zobaczyć. Taki gnotek, żeby wytrzymał te tysiące uderzeń, musi być wyschnięty na wiór. Wyobraź sobie, że Pan Bóg mówi, z czegoś takiego życie powstanie. Tam jest kilka procent wilgotności, nie ma szans. Ale pamiętasz? W jednym z tych zwiastowań było: dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, nie? Poszukajmy teraz siebie, bo czas na czwartą postać. Czwarta postać to my. Przypomnijmy sobie pierwsze. Jeżeli będziesz robił tak, tak i tak, to może. Drugie, jesteś elegancki, jesteś wierzący, jesteś nieskazitelny, przestrzegający, a Pan Bóg nie daje. Trzecie, już tak zobojętniałeś, już tyle razy dostałeś po łbie, jesteś jak wyschnięty gnotek, po którym wszyscy leją. A Pan Bóg mówi, że z ciebie życie wyrośnie. Chyba kpisz. Gdzie jesteś?
Masz taką wiarę, żeby twoja wiara przelała się na innych? Masz taką wiarę, żeby wyjść Panu Bogu naprzeciw i powiedzieć: pokaż mi siebie, bo Cię nie widzę? To jest to Boże Narodzenie. Nie, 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 nie. To jest Adwent. To jest to czekanie. Nie? Obyś rozdarł serca i stąpił. Już nawet nie niebiosa. Obyś rozdarł serca i stąpił. Jak tak uczciwie podejdziesz do tego, co Pan Bóg mówi, co proponuje, to naprawdę jest to tak praktyczne, jest to tak konkretne, że aż się Elżbieta wystraszyła i przez 5 miesięcy nie potrafiła sobie poradzić. Zamiast się cieszyć, nie, super, ona się wystraszyła, biedna. Przez 5 miesięcy pozostała w ukryciu. Zauważyłeś? Tak wchodzi Pan Bóg w życie. Tak bardzo konkretnie i namacalnie. Teraz by trzeba było zacząć rozmawiać, jak to wygląda w moim życiu. Jak to Boże przychodzenie wygląda u mnie, w moim domu. Jak ja to przeżywam, jak ja to odbieram. I u jednego będzie tak, u innego zupełnie inaczej. Broń Boże, pod sznurek. Bądź dla mnie skałą schronienia, bo Ty jesteś moją opoką i twierdzą. Boże mój, wyrwij mnie z rąk niegodziwca. Ty, mój Boże, jesteś moją nadzieją. Tobie ufam od młodości. Ty byłeś moją podporą od dnia narodzin, od łona matki moim opiekunem. Opowiem o potędze Pana. Będę przypominał Twoją sprawiedliwość. Boże, Ty mnie uczyłeś od mojej młodości. Do tej chwili głoszę Twoje cuda.
Podpiszesz się pod tym, że to twoja modlitwa? Czy jesteś na etapie daj mi zdrowie, daj mi zgodę? Czy jesteś na etapie Bóg dał, Bóg zabrał, we wszystkim niech będzie Bóg uwielbiony? Podpiszesz się pod tym? Gdzie jesteś? Nie Boże, On przychodzi. Gdzie jestem ja, człowiek?